Nie kompromituj się.
C-dur. Największej tremy dostałem w którychś z pierwszych scen w trójkę z Łodzi, kiedy usiedliśmy w Łodzi. Kiedy usiedliśmy przy stole i pojawił się Artur Żmijewski, Krzysio Chodorowski i ja siedziałem i mieliśmy odegrać scenę. I ja sobie wtedy zdałem sprawę, że ja mam straszną tremę, nie tylko przed Arturem. Przed Arturem oczywiście, bo ja jestem tutaj analfabeta zawodowy, zawodu aktora, a tu jest super zawodowiec.
Nie karm psa.
Jak to tu karmi?
Gdzie?
I do tego jeszcze gra syna mojego, który jest wielkim wirtuozem. I następne znów przejęło się emocjonalnie na mnie, że co, ja taki klezmerek, muzyk, muzykant, jazzman, co sobie lubi wypić, a tu taki wielki artysta, co ja tutaj robię w ogóle? Naprawdę miałem tremę, musiałem pójść do reżysera i do nich wszystkich powiedzieć, że przepraszam, ale mam tremę przed nimi, bo ja tremy tak ogólnie nie miewam za często, no ale to spowodowało naprawdę <laughs> schizofreniczną tremę.